Nigdy nie wrócisz do starej maszynki po wypróbowaniu Gillette Sensor X L.
Lubię te ostrza czułe na każdy nacisk.
I te miękkie gumowe listki.
Bezlitosna dla zarostu. Łagodniejsza dla twarzy.
Tylko Gillette Sensor X L ma ostrza czułe na każdy nacisk i miękkie listki, by golić dokładniej i chronić skórę przed podrażnieniami.
Wypróbuj Gillette Sensor X L. Bezlitosna dla zarostu. Łagodniejsza dla twarzy.
Gillette, sponsor piłkarskich Mistrzostw Świata, Francja dziewięćdziesiąt osiem.
Każdego dnia twoje dziecko pokonuje przeszkody, jakie stawia przed nim świat. Jednak nadal liczy na ciebie. Bona jest bogata w składniki odżywcze pochodzące z najlepszych olejów roślinnych. Jest cennym źródłem naturalnej witaminy E, witaminy życia i młodości. Przy odrobinie twojej pomocy wszystko stanie się proste. Bona, bo razem łatwiej.
Lubimy zapraszać naszych przyjaciół. Zawsze pomaga mi moja rodzina. Tak bardzo smakują im moje sałatki. Gęsty, prawdziwy majonez winiary. Lubimy go podjadać. Jest tak dobry do sałatki jarzynowej. Jest najlepszy do kanapek. To sekret moich pysznych sałatek. Jeden słoik tak pełen pomysłów.
Winiary, dobre pomysły, dobry smak.
Oryginalny polski majonez. Spróbuj.
Babciu, jak to usunąć, nie niszcząc sweterka? Już nigdy go nie założę.
Dlaczego? Spróbuj wybielacza.
Nie!
Nie bój się. To Ace, łagodny wybielacz. Nie zawiera chloru i dlatego jest bezpieczny nawet dla delikatnych tkanin. Nalej trochę na plamę, a potem użyj razem z proszkiem.
W idealnym stanie, a kolory jak nowe.
Ace łagodny wybielacz. Bezpieczny sposób nawet na delikatne pranie. Ace łagodny wybielacz. Jedyny wybielacz zatwierdzony przez Woolmark.
Zwycięstwo stylu i techniki. Odzwierciedlenie najśmielszych pragnień ludzkich. Uosobienie dynamiki i piękna. Więcej niż słowa. Astra dwa. Nowy Opel. W Polsce od dwudziestego drugiego maja.
Konfekcja Carl Gross to klasyka przyszłości. Carl Gross.
Każdego dnia ciesz się uczuciem doskonałej świeżości, jaką zapewnia Ci dezodorant antyperspiracyjny Gillette Series Pacific Light. Ten przezroczysty żel jest wyjątkowy. Bardzo szybko dociera do skóry, zapobiegając wydzielaniu potu i przykremu zapachowi. Natychmiast uwalnia najskuteczniejsze składniki, tak abyś czuł się jeszcze bardziej świeżo przez cały dzień. Gillette Series Pacific Light. Dezodorant antyperspiracyjny w przezroczystym żelu. Tak dobry dla Twojego samopoczucia. To widać. Gillette, oficjalny sponsor Mistrzostw Świata, Francja dziewięćdziesiąt osiem.